No cześć moi drodzy, witam was z mojego garażu. W dniu dzisiejszym długo zapowiadane dwa projekty, a mianowicie zaczynamy coś robić. Zlot ogólnopolski Regina nam odwołała, także no, tym razem się wyrobimy na ogólniaka. No jak mówiłem, dwa projekty, także zaczynamy. sto dwadzieścia sześć restyling, czyli moje bisiło i jednocześnie biniowoza. Dwie blacharki, dwa maluchy. Tego jeszcze u mnie na garażu nie było, ale obserwujcie. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam Binia z tego miejsca i działamy. No siema, podczas drugiego dnia rozbierania. Dzisiaj z Mańkiem, o jest Maniek. Będziemy tego chuja wyciągać. Mam nadzieję, że to się uda, bo oboje ważymy więcej niż on. Tyle naszej. Już go wepchnęliśmy, jak widzicie w środku jest pusto. To wczorajsze moje działania. No i obserwujcie mój kanał, lajkujcie. Może kanał też na YouTubie. Pozdrawiam, hejo. I niebawem będę bebeszył go dalej. Dobrze, moi drodzy, dzień trzeci. Wyciągamy. Tym razem bak. Bak już widzicie wisi. I nie wygląda to źle. No cześć wszystkim. Dziś kolejny trzeci dzień walki. Czy w sumie trzeci dzień walki z bisem zasadniczo. Bo biniowóz jak stał, tak stoi. Ale o tym za chwilę. No, na chwilę obecną z bisa, no praktycznie mam większą część wyciągniętą. Jest wyciągnięty silnik, skrzynia. To robiliśmy wczoraj. Dzisiaj wyjąłem mu cały układ chłodzenia, yy, całą resztkę układu elektrycznego. Z układu chłodzenia, co prawda zostały jeszcze te dwa przewody tutaj, które widać od nagrzewnicy, o co, co idą do przodu, do kabiny, ale to sobie zrobię, jak go obalę z powrotem na koła. Na chwilę obecną, no, no pokażę wam, jak to wygląda. Okej, zaczynamy. Może od tyłu. To jak mówiłem, mamy już pusto. Wszystkie te Cały ten osprzęt został wyjęty. Wszystkie kable. No te dwa przewody zostały, to są od nagrzewnicy, one idą do przodu, potem wchodzą tam. Właśnie, o tam trzeba je odpiąć i zdjąć te dwa gumowe. Tak jak widzicie, nie jest tu źle, wydawałoby się. Podłoga i tak praktycznie w połowie będzie wymieniona, kto wie czy nie cała, no bo ta prawa strona będzie tutaj, będzie trzeba zobaczyć, jak ona wygląda. Tak na razie, no tutaj z tyłu to zakole, jak widzicie, no jest lipa, trochę dziur. Tutaj w miarę zdrowo. No, no wiadomo, jakieś rzeczy się trafią zgnite. Ale to wszystko, myślę, połatamy, pozaspawujemy, powymieniamy w tym. Kolejna rzecz, no wahacze. Wahacze wam pokażę. Nie wyglądają za ładnie. Ogólnie cały spód malucha pójdzie do piasku. Będzie piaskowane całe dno tutaj. Te wahacze zdemontuję, bo prawdopodobnie pojedzie na wózku już do blacharza. Tu widać podłogę ktoś naprawiał. No, tu nie naprawił, tu świeci. Tu w tej listwie to zawsze jest zgnite. Nawet w elegantach. Ho, ho, ho. Błotnik do wymiany. Nadkola nie wyglądają tragicznie. Pas przedni, no to wiadomo. Co mnie cieszy? Podszybie nie, nie wygląda tragicznie. Zobaczymy, co wyjdzie po piasku, no bo, no bo wiadomka. No i tu z tej strony za dużo wam nie pokażę. Ale to wiadomo, wszystko musi iść, być wypiaskowane, ogarnięte, żeby, żeby to ładnie się spawało i robiło. Także podłoga cała. No i tam do połowy wszystkie te miejsca, gdzie będę spawał, czyli na przykład jeżeli wstawiam ten błotnik, no to, to tak jak sobie wyplanuję, rozrysuję gościowi, który mi piaskuje, żeby, żeby mi go załóżmy tu wypiaskował, jak będę go wstawiał. Dobra. Co dalej? O, miniowóz. Miniowóz stoi, moknie. Z miniem to mamy taką sytuację teraz, że zamówiliśmy części na te oba maluchy. Czekajcie, sobie was odłożę. Maluchy w dwóch różnych hurtowniach. Jest to opłacone, czekamy aż to nam wyślą. Żeby nie tracić czasu, tego rozbieram i on idzie do piaskowania. W momencie, gdy go rozbiorę i wypiaskuję, wjeżdżamy miniowozem na warsztat i zaczniemy już taką robotę typowo blacharską. Także obserwujcie nas, zapraszam, pozdrawiam wszystkich. Heja!